Siemaneczko, z tej strony Agaciastaaa, witam Was serdecznie na moim kanale w nietypowym filmie, ale pomyślałam, że chciałabym też na tym kanale mieszać takie treści trochę analityczne, trochę bardziej takie rozkminkowe. Bardzo lubię z Wami gadać, mam nadzieję, że Wy lubicie mnie słuchać, ale ten film jest też nietypowy o tyle, że poprosiłam Was o pomoc. Przeprowadziłam ankietę, w której zapytałam Was, jaka praca jest lepsza, czy praca zdalna, czy praca stacjonarna. I w ankiecie wzięło udział aż 225 osób, za co bardzo, bardzo Wam dziękuję. I myślę, że jesteście ciekawi, który rodzaj pracy wygrał. Możecie też napisać w komentarzu, co Wy byście zaznaczyli w takim pytaniu. Aż 69,5%, 69, zaznaczyło, że lepsza jest praca zdalna. No i w tym filmie chciałabym, żebyśmy sobie tak wspólnie to trochę przeanalizowali, plusy i minusy jednej i drugiej pracy. Najpierw podam jakby wyniki ankiety, co Wy pisaliście, a później też się odniosę do jakby mojej sytuacji. Być może ona gdzieś tam pozwoli komuś się zainspirować albo no po prostu na moim doświadczeniu podjąć jakieś decyzje, bo ja mam taki trochę nietypowy <laughs> styl życia. Mam trzy źródła dochodu i jedno to jest praca w WK, to jest praca stacjonarna normalnie w biurze. Druga to jest praca w mojej firmie, to jest praca głównie zdalna, w sensie mam oczywiście takie biuro w domu, no ale myślę, że to wpasowuje się idealnie w ten właśnie temat pracy zdalnej. No i trzecia praca, praca jako influencerka tutaj w mediach społecznościowych na YouTubie. Ten film też jest sponsorowany, więc to też jest forma właśnie mojej pracy, no i jak ja na to patrzę. Ale teraz nie o mnie, teraz o Was, więc jeżeli chodzi o plusy pracy stacjonarnej, to największa część uczestników zdecydowanie wymieniła tutaj kontakt z ludźmi. Drugi najczęściej pojawiający się podpunkt to było <laughs> brak rozpraszaczy. Tutaj w nawiasie dzieci, obowiązki domowe. Ja wiem dokładnie, o co Wam chodzi, czyli jak jesteśmy w domu, no to z jednej strony mamy więcej tego czasu, z drugiej strony, no właśnie, siedzimy w pracy i nagle nam się przypomina, kurde, mieliśmy wstawić pranie, albo a, zgłodniałam, zrobię sobie teraz obiad. I jakby ta praca bardzo się rozwleka, no bo mamy taką większą elastyczność. I to, co ciekawe, co wyszło też tutaj właśnie w tej ankiecie, że często bardzo mocno to się przeplata, czyli dla jednych coś jest wielkim plusem, a dla drugich jest to wielkim minusem. Kolejne plusy pracy stacjonarnej: lepsze skupienie i motywacja, wolna głowa po wyjściu z pracy, dystans, bycie na bieżąco, dostęp do dokumentacji, powód do zadbania o siebie. I ten ostatni punkt jest, myślę, bardzo ciekawy i myślę, że też bardzo mocno nam to pokazały ostatnie 3 i 2 lata temu, jak byliśmy trochę zamknięci w domach, że rzeczywiście ogólnie marki odzieżowe, na przykład produkujące dresy i taką odzież domową, po prostu zaliczyły tak ogromne wzrosty sprzedaży. Zdarzało mi się osiągać ten stan, kiedy wstawałam w piżamie i po prostu po 12 godzinach kładłam się spać w tej samej piżamie. Wiecie, pracując zdalnie, nie mając takiej motywacji i potrzeby wyjścia na zewnątrz, no często jest tak, że po prostu gnijemy. O ile uważam, że to jest spoko, na przykład w niedzielę zrobić sobie taki dzień rzeczywiście w piżamie i nie ma w tym nic złego, To uważam, że człowiek, żeby funkcjonować, żeby też trochę być szczęśliwym, bo uważam, że to się jednak z tym wiąże, no potrzebuje tych jakichś takich ram, trochę wymagań, że właśnie takie życie totalnie na luzie, no nie służy nam jako gatunkowi, jako ludziom. Budzisz się i po prostu siadasz do kompa, no i po tych kilku godzinach po prostu od tego kompa odchodzisz, ale tak naprawdę cały ten dzień jest taki rozlazły, tak to nazwę. Przejdziemy teraz do minusów pracy stacjonarnej i tutaj najczęściej padały odpowiedzi, że minusem są dojazdy, brak elastyczności, ale i mniejsza produktywność, chaos, ktoś coś gada, plotki, udawanie na siłę, że się pracuje nawet gdy nie ma nic do roboty, jedzenie w pośpiechu i gorsza dieta w rezultacie. No i tutaj właśnie super wyszło, oczywiście te dojazdy, no to jest w 100% zrozumiałe, rzeczywiście, szczególnie w dużych miastach, no jest tak, że na ten dojazd ludzie tracą po prostu mnóstwo czasu. Mam mnóstwo znajomych, którzy pracują gdzieś w jakichś korporacjach w centrum i tak naprawdę, mimo że kilometrowo ta odległość jest nieduża, w godzinach szczytu, a najczęściej w korporacjach się pracuje jednak w tych godzinach, jak wszyscy, czyli trafiamy w te godziny szczytu, jest się 8 godzin w pracy, ale pozostałe 2 godziny siedzi się w korkach po prostu i tak tego czasu się nie wykorzystuje. Tutaj taka podpowiedź, jeżeli macie taką sytuację i czujecie, że tracicie czas, to bardzo fajnie sprawdzają się podcasty albo audiobooki. Ja bardzo często tego sobie słucham, jak też właśnie mam taki czas, że muszę gdzieś więcej jeździć i rzeczywiście więcej czasu spędzam w samochodzie, to naprawdę udało mi się przesłuchać już kilkanaście książek, no a podcastów to myślę, że w setkach po prostu. To jest bardzo fajna forma spędzenia czasu, więc żebyście nie mieli takiego poczucia, że ten czas się marnuje, to można go fajnie, produktywnie spędzić. No ale to rzeczywiście jest fakt, no, że i ten dojazd, i czasowo, i finansowo to jest duży, duży minus. No i tutaj co ciekawe, ten brak elastyczności i mniejsza produktywność, bo w biurze jest chaos, bo każdy coś mówi i tutaj to jest bardzo popularne na takich open space'ach, kiedy całe biuro to jest powiedzmy jedna sala. My też w WK tak mamy, że większość działów siedzi po prostu razem w jednym pomieszczeniu dużym. No i rzeczywiście jest tak, że dla mnie osobiście, jako że no nie pracuję tam na cały etat i właśnie większość czasu spędzam jednak sama tutaj u siebie w domu, no takie pójście do biura i spędzenie czasu z tymi ludźmi, nawet jeżeli oni tam poplotkują trochę, nawet jeżeli się pośmiejemy, no to dla mnie to jest ogromny plus. Ale rzeczywiście, jeżeli jest ważny projekt, a w Waszej firmie nawet jeszcze ta firma może być dużo większa przecież niż WK, i każdy coś gada, nie wiem, komuś zadzwoni telefon, ktoś akurat idzie na kawę i coś Ci powie, jakiś small talk, to rzeczywiście bardzo rozprasza. U mnie w takich przypadkach, kiedy rzeczywiście muszę się skupić, a jestem właśnie w biurze, no to po prostu słuchawki do uszu, ja słucham sobie wtedy, już się śmieję, bo moja wyszukiwarka YouTube daje same podpowiedzi jakieś takie, wiecie, uzdrów swoją duszę, muzyka, ileś tam hercy. Śmieję się bardzo z tych tytułów. Nie słucham ich, żeby uzdrawiać swoją duszę, Ale rzeczywiście to jest taka muzyka relaksacyjna, fajnie mi wygłusza, wiecie, to co się dzieje wokół mnie, ja mogę się skupić na pracy, a jednocześnie mnie ta muzyka nie rozprasza, bo nie ma tam żadnych słów. No i tak, jedzenie w pośpiechu, gorsza dieta, też pisaliście, że jak spotykacie się na przykład z klientami, to często są jakieś wyjścia do restauracji, jakieś właśnie rozmowy tego typu, no i po prostu trudno jest tą dietę trzymać, a jeżeli jesteśmy osobami, którym na tym zależy, no to rzeczywiście jest to duże utrudnienie. Przechodzimy teraz do plusów pracy zdalnej. Możliwość pracy z każdego miejsca, elastyczność i większa produktywność, oszczędność na paliwie i komunikacji, dłuższy sen, elastyczność planu dnia, na przykład wstawienie prania w trakcie, możliwość podróżowania i załatwiania innych spraw bez brania wolnego. No i tutaj myślę, że widzicie teraz to idealnie, że możliwość wstawienia prania dla jednych jest ogromnym plusem, a dla innych jest ogromnym minusem, bo z jednej strony rozprasza, bo odchodzimy od tego komputera i zajmujemy się czymś zupełnie innym, ale z drugiej strony, jeżeli potrafimy później wrócić do tej pracy, no to pozwala ten dzień jednak dużo mądrzej poukładać sobie. Ja to bardzo cenię w pracy, że właśnie, no myślę, że dzięki temu, że mogę w głównej mierze pracować zdalnie i jakby na swój rachunek, no bo jestem sama sobie szefową, to uważam to na największy plus jakby własnej działalności. Dopasowuję sobie po prostu pracę do tego, co muszę zrobić i dzięki czemu daję radę i robić mnóstwo rzeczy poza pracą, ale też mam mnóstwo czasu na pracę, bo jeżeli rano mam zajęcia z psami i muszę jechać na te zajęcia, to mogę to zrobić, jakby bez problemu to sobie mieszczę, bo na przykład wracam o godzinie 13 i siadam do pracy. Mogę też pracować przecież o 23 czy o 1 w nocy, no a kiedy pracujemy stacjonarnie, no to jednak biuro jest otwarte od do, no i ciężko oczekiwać od pracodawcy, że będzie tylko dla nas odpalał firmę, bo nam pasuje na przykład pracować o 3 w nocy, co nie jest do końca zdrowe, więc nie polecam. I jeszcze minusy pracy zdalnej, no to brak ludzi, czyli to, co było jako największy plus pracy stacjonarnej, no tutaj jest podawane jako największy minus. Rozpraszacze, obowiązki domowe, brak rytmu dnia, mniejszy ruch, dziczenie. Bardzo mi się spodobało to określenie i ja też tego naprawdę doświadczyłam. Właśnie ja w zeszłym roku pracowałam no, głównie właśnie z domu. Wtedy miałam dużo mniej obowiązków WK i po prostu nie było takiej potrzeby trochę, żebym była w biurze. No i rzeczywiście do tego biura rzadko przyjeżdżałam, bo głównie się zajmowałam po prostu taką pracą zdalną. Były dni, kiedy ja tak naprawdę poza moimi psami i sakerem nie spotykałam nikogo i ja zauważyłam, że jak jestem na spacerze, jest większa grupa ludzi i ktoś coś do mnie powie, to ja miałam takie: serio, mnie to tak przeraziło, że miałam takie wzdrygnięcie się, że ktoś coś do mnie powiedział. Ja nie lubię small talku, ale no czasami on się zdarza i nie powinno być przecież tak, że on jakkolwiek człowieka paraliżuje. I tu właśnie mnóstwo osób napisało o tym dziczeniu, że rzeczywiście to przestaje być normalne, że rozmawiamy z ludźmi, no a to przecież jest straszne, bo jesteśmy istotami społecznymi. Nigdy nie kończysz pracy, zawsze jest coś do zrobienia, mniejsze dbanie o wygląd, brak możliwości szybkiej konsultacji z zespołem, konieczność własnego sprzętu oraz opłacenie mediów, co nie zawsze zapewnia jakby pracodawca. Taka w sumie najpopularniejsza rzecz, która mi gdzieś uprzykrza pracę zdalną, to jest słaby internet. I tutaj, kochani, tak jak Wam powiedziałam, że jest to też film, który powstał we współpracy i powstał we współpracy z marką Plush.
Tam za mną siedzi Plusz, kto go zauważył, <laughs> ten już wiedział. Jeżeli chodzi o Plusha, podjęłam współpracę z tą marką, jestem bardzo zachwycona. I mi jako osobie właśnie, która bardzo dużo czasu poświęca na pracę z internetem po prostu do różnych celów, no to jest bardzo dla mnie ważne, bo ja też często pracuję właśnie na telefonie i często po prostu tego neta mi brakowało, albo był na tyle słaby, że na przykład nie przesyłało mi się wideo, że ciężko było nagrać jakieś tam instastory. Dla mnie osobiście no jest to bardzo ważny element i myślę, że świat zmierza w tym kierunku, że no jakby internet staje się taką podstawą do pracy. Każdy z Was, niezależnie z jakiego jesteście pokolenia, no prędzej czy później gdzieś tam się zetknie z tym problemem, dlatego warto wybierać no taki internet, który nas nie zawiedzie. W Pluszu na kartę macie internet 5G i on naprawdę zasuwa niesamowicie. Ja tak naprawdę właśnie, wiecie, idę z psiakami gdzieś tam na łąkę i bez problemu te storki mi się ładują, czy mogę właśnie jakąś pogadankę dla Was zrobić, albo po prostu wrzucić relację na profil dzika. Pozwala mi to naprawdę jeszcze bardziej być elastyczną, bo jadę do moich rodziców na wieś, na Śląsk, tam zawsze był taki po prostu marny net. Jak tam była jedna kreska, to był naprawdę cud, a teraz jest rzeczywiście tak, że ten internet śmiga i bez problemu sobie po prostu pracuję, więc dla mnie jako dla osoby, która, no myślę, że tak 80% mojej pracy jednak odbywa się już teraz na telefonie czy na laptopie, ale właśnie coraz częściej na telefonie, no to to jest po prostu game changer i bardzo, bardzo, bardzo polecam. W opisie pod tym filmem znajdziecie link i w tym linku jest po prostu opis całej oferty, więc jeżeli chcecie się zapoznać z ofertą Plusha, no to w linku macie wszystkie szczegóły. A ja wracam już teraz do omawiania tej ankiety i właśnie ja się trochę też chcę ustosunkować do tego, właśnie z uwagi na to, że no mogłam już doświadczyć różnych prac. Pracowałam w fabryce części samochodowych, na kontroli jakości, ale no była to taka praca ciężka, <laughs> ale dobra na start. Uważam, że bardzo dużo mnie nauczyła cennych rzeczy. Później przeniosłam się już do WK i tam też pracowałam właśnie stacjonarnie, normalnie przez 2 lata bodajże byłam w biurze jakby na cały etat. Później, kiedy założyłam własną działalność, to ten etat mi się po prostu kurczył w WK. Tam stopniowo oddawałam obowiązki i zostało mi tam kilka takich rzeczy, które bez problemu sobie robiłam na telefonie. No ale właśnie od tego roku, od marca, wróciłam do WK znowu tak troszkę w większym wymiarze godzin. No i właśnie łączę teraz te różne prace i dla mnie to było naprawdę zmiana na ogromny plus. Nie chcę wchodzić tutaj w temat gdzieś tam problemów psychicznych, bo nie tego dotyczy ten film, no ale zeszły rok był dla mnie bardzo trudny pod tym względem. Trudno mi było gdzieś tam po prostu się tak cieszyć i wejść w taki swój rytm. No i po prostu było trudno, <laughs> ale to tak jak mówię, temat na zupełnie osobny film, można się tu rozgadać. I długo szukałam czegoś, co rzeczywiście da mi długotrwałe efekty w postaci tego, że mi się będzie bardziej chciało, że będę szczęśliwsza, że to życie będzie mi tak przebiegało tak, jak ja je lubię. Ja lubię żyć szybko, lubię żyć dynamicznie, lubię, kiedy dużo się dzieje i nawet jeżeli jestem zmęczona, to to mnie napędza. Ja potrzebuję jakby, żeby się dużo działo. No i próbowałam sama sobie to gdzieś tam zapewniać, w sensie po prostu no, brałam na siebie coraz więcej pracy w mojej firmie i jakby super, bo firma się rozwijała, ale rzeczywiście było tak, że na przykład ciągnęłam na takiej motywacji, że dobra, biorę się za siebie, teraz będzie dobrze, teraz będzie dobry tydzień, no ale przychodził weekend I w kolejny tydzień już nie byłam w stanie wejść. Naprawdę bardzo ciężko mi było znaleźć przyczynę tego i oczywiście tu można grzebać dużo głębiej, ale naprawdę poczułam ogromną zmianę, kiedy wróciłam po prostu do pracy stacjonarnej. Jestem tu bardzo wdzięczna też oczywiście zarządowi WK, że no tak się fajnie złożyło, że akurat była potrzebna znowu osoba na trochę bardziej zaawansowane rzeczy. <laughs> Więc to nie tak, że wymyślili dla mnie stanowisko, tylko po prostu zalepiłam dziurę, no ale to, że mogłam wrócić, naprawdę odmieniło mi na nowo życie. I nawet jeżeli ja tam nie pracuję na cały etat, to to, że ja 3 razy w tygodniu jadę do tego biura, właśnie myślę, że to szczególnie kobiety, chociaż tutaj nie chcę absolutnie wykluczać mężczyzn z tego problemu, ale myślę, że no jednak kobiety mają takie dużo większe przywiązanie z tym wyglądem, z ubiorem, z malowaniem się. To naprawdę mi bardzo zmienia, nawet nie chodzi o samoocenę, że ja się lepiej czuję w makijażu i ładnie ubrana, tylko taka pewność siebie, taka otwartość na ludzi. Nie wiem, jak to określić, ale myślę, że każdy, kto się z tym spotkał, to doskonale wie, że no jeżeli właśnie jestem cały dzień w piżamie, no to ja jestem taka zamknięta, taka rozlazła i tak ten dzień minął i ja tak nie mam trochę poczucia, że coś fajnego się wydarzyło, nawet jeżeli robiłam jakieś ważne rzeczy. A tutaj idę do biura, spotykam ludzi, zbijamy piony, śmiejemy się z czegoś, potem jest burza mózgów, pracujemy, są fajne efekty tej pracy, znowu jest chwila rozrywki, wiecie, no po prostu wyjście do ludzi. Uważam, że to jest kluczowe i myślę, że to jest takie największe podsumowanie tego filmu, mimo że wygrała tutaj praca zdalna. W ankiecie prawie 70% osób zagłosowało na tym, że praca zdalna jest lepsza. Kurczę, ja bym chyba tak nie powiedziała, że ja gdybym miała teraz do wyboru tylko i wyłącznie pracować nad własną firmą tutaj z domu, a pracować na etacie, oczywiście to też trudno jest porównywać, bo ja pracuję w fantastycznej firmie i myślę, że no każdemu życzę po prostu pracować w takiej firmie, jaką jest WK, bo tam jest naprawdę no fantastycznie, jest super atmosfera, ale ja myślę, że na ten moment, gdybym musiała wybierać, to wybrałabym właśnie pracę nawet dla kogoś, niż pracę na własnej działalności, gdyby to się wiązało z tym, że jestem zamknięta w domu, bo to było dla mnie bardzo trudne i ja zrozumiałam dzięki temu, że no ja jestem jednak taką osobą bardzo społeczną, być może introwertycy będą mieli nieco inaczej, być może dla introwertyka właśnie taki czas w domu i ta praca typowo zdalna byłaby okej. Każdy musi sobie to gdzieś tam samemu rozważyć. Ja chciałam ten film właśnie podsumować w ten sposób, że ostatnie lata były takie bardzo nietypowe. Myślę, że każdy z nas się musiał zmierzyć z dużymi wyzwaniami różnymi i wiem, że wiele osób miało takie trudniejsze chwile i trudniejsze momenty. Ja też szukałam bardzo długo takiego rozwiązania, jakiegoś znaku, dlaczego, czym to jest spowodowane. No i dla mnie kluczowe było wyjście do ludzi. I tutaj nie mówię, że macie teraz zmieniać pracę albo iść do kogoś i powiedzieć, że ma Wam dać jednak pracę. Zaczepcie się może tego punktu i spróbujcie, czy no po prostu nie ma innych obszarów poza pracą. Jakby można wychodzić do ludzi w wielu innych obszarach i tutaj nie mówię tylko, nie wiem, o klubach, ale wiecie, no na przykład ja równocześnie też zatrudniłam się, no powiedzmy, jako wolontariuszka na Paluchu i owszem, tam 95% spędzam czasu z psami w lesie, więc i tak tego kontaktu nie mam, ale no jednak wchodzę do tego schroniska, mijam tych innych wolontariuszy, jednak jest trochę inaczej. Jeżeli się czymś interesujecie, nie wiem, książki są Waszą pasją albo muzyka, no to jakieś takie grupy, które się jednoczą wokół tego tematu, Wejść do tych ludzi. Też to bardzo wybrzmiało z tej ankiety, że największy plus pracy stacjonarnej według Was to jest kontakt z ludźmi, a największy minus pracy zdalnej to jest brak kontaktu z ludźmi. I myślę, że tak społecznie, socjalnie zakończymy właśnie ten film. Mam nadzieję, że był dla Was ciekawy, mimo że był nietypowy i że był taki przegadany. No jestem bardzo ciekawa Waszej opinii i czy zgodzicie się z tym, co wyszło w ankiecie. Pewnie wiele z Was osób, które oglądają ten film, brało udział w ankiecie. Ale jeżeli chcielibyście coś dopasować, jeżeli po tym filmie macie jakieś dodatkowe rozkminki, to bardzo chętnie przedyskutuję to z Wami w komentarzach. Jestem bardzo ciekawa Waszej opinii, więc bardzo Was proszę, napiszcie, jakie według Was są największe plusy pracy stacjonarnej i pracy zdalnej i jakie są największe minusy tych dwóch prac. No i cóż, jestem ciekawa właśnie Waszych opinii. Dziękuję Wam bardzo za dzisiaj. Przypominam o pluszu, przypominam o tym, że pod filmem jest link, w którym znajdziecie wszystkie szczegóły oferty. Za dzisiaj bardzo Wam dziękuję i życzę Wam miłego dnia. Buziolce!